Cześć, pod ostatnim filmem zauważyłem wiele komentarzy odnośnie jak montuję rybkę na sandacza, dlatego odsyłam Was do filmu, gdzie montuję rybkę.
Teraz tak, pokażę Wam, jak przygotować rybkę na sandacza, a raczej trup. Użyję do tego podwójnych haków. Mam tutaj rybkę, teraz musimy ją uśmiercić. Zaoszczędzę Wam tego. Normalnie przekuwamy tutaj od spodu i rybka jest martwa. Obcinamy głowę. Ja obcinam również wszystkie płetwy. Górne, dolnie. Wygląda, tu jeszcze jedna płetwa. Wygląda to w ten sposób i można to nazwać, że to jest filecik, bo bez głowy, sam filecik. Co robimy? Przeszywamy na długości igłą i zakładamy hak. Bardzo ważne, aby ten hak wypozycjonować, czyli ja robię to w ten sposób. Mały haczyk wchodzi tam, blokuje, a jeden grocik wystaje. I tak mamy przygotowaną rybkę na sandacza. Ja teraz ją założę na wędkę, no i zobaczymy. Pierwsza rybka sandaczowa była w ten sam sposób zamontowana. Montuję ją cały czas tak samo i jak widać mamy efekty. No i właśnie tak to jest zamontowane.